Siema z rana. Nie, jest godzina 7, 16:20. Ruszam w teren. Sprawdzić, co się tam dzieje. 3 tygodnie prawie minęły. Także pozwymieniać karty, akumulatory może. Trochę posiedzieć, zobaczyć, co się dzieje w tych rewirach. Jak tam wilki. Czy jelenie się pokazały w końcu, bo same łanie tylko. Zające, sarny, dziki. I nic poza tym. Także tutaj, o, czarny dzięcioł leciał. Interesują mnie jelenie. Jak one się tutaj, kurde, zbierają w rykowiska. Jeszcze trochę. I za ile tam? 2 miesiące. I się zacznie coś dziać może w połowie września. Zobaczymy, jak będzie. Chciałbym, żeby było chłodno. Bo za ciepło to też dupa będzie. Tak zero, mgły. To jest to, co właśnie rykowisko lubi. Także zobaczymy. Dobra, hej. No nie wiem, w takim miejscu karta pokazuje, że nic nie ma. Trzeba ją sformatować. No niemożliwe. Ale już kiedyś taki przypadek miałem, a było filmów pełno. Może w tym przypadku tak samo jest. No zobaczymy. Ale wody przybyło tutaj od ostatniego razu. Dobra. Byków na razie nic nie widać. Idziemy do następnej fotopułapki, zobaczymy następną. Spójrzcie, w takim rewirze takie fajne bobro. Bo blisko taka woda. No nie za bardzo do picia, ale do kąpania dobra. Jest parę filmów, chyba 70. Ale połowy to chyba krzaki nagrały się. Tam widziałem chyba same łanie i dziki. Nie ma nic tam byków ani wilków. Idziemy do trzeciej zobaczyć, a tą przenosimy w inne miejsce. Tamto zostawiliśmy, tylko kartę zamieniliśmy. I zobaczymy. No kurde, nie ma szału. No, teraz będzie nagrywała tu teren fajny. Tu wilki mi się pokazywały. Jeleni na razie nie ma. No trudno, ale wilki tutaj przychodzą pić. I tu sporo zwierzyny chodzi. Także zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Tu już parę razy miałem. O, wygląda teren super. Tu widać, łazi zwierzyna. Spójrzcie, jakie fajne drzewo z grzybami. To są takie odmiany. A teraz rosną już taka odmiana.
Tamte chyba przyjdzie dziki, coś mi się wydaje. Nie było tu wody, a patrzcie, ile teraz wody jest. Po tych deszczach napadało fest. A tam się dzieje. Zobaczymy, co tam za zwierzyna chodzi. Jakie są tropy. Jelenie czy same dziki? Hej. Teraz sobie odpoczniemy trochę, bo zrobiłem 10 prawie kilometrów. Teraz sobie wypiję picie, przegryzę sznytki, przejrzę karty. Przez ten czas odpocznę i ruszę wtedy z powrotem do samochodu. Lornetka z plecakiem odpoczywa. Aparat jest przygotowany, żeby coś tu sfocić. Także zobaczymy. Trzymajcie się, hej. Cisza. Tu na rykowisku się dzieją pojedynki. Ale teraz jest na razie cisza. Jeszcze 2 miesiące trzeba czekać. Wtedy się okaże, czy coś się będzie działo, czy nie będzie działo. Aparacik na razie nic nie sfocił. Czeka na swoją okazję. Dobra. Muszę sobie coś przegryźć, bo zgłodniałem. Także dobra, jakby co to czekamy na zwierzynę. No, wracam do samochodu. Stropiłem po drodze łanie z młodym. Łanie nie zrobiłem zdjęcia, ale młodemu zrobiłem. A teraz posłuchajcie, jak żaby w bagnach rechoczą. Nie wiem, czy je słychać, ale jak wyjdę na łąkę, może być lepiej słychać.
Słabo słychać. Kilka frunęła, widziałem. Zobaczymy, czy jelenie siedzą. O, jest jeden. Widzę jedną łanię. Dobra, nara. Tam siedzi łania. O, idzie tam. Przy kępach. Jak wam to pokazać? Palec. Tam. O, tam gdzieś chodzi. O, idzie. Teraz gdzie są? Słabo widać w telefonie.